For years, the US government has spread the lie that supposedly Venezuela's President Maduro was the head of a drug cartel.
Od lat rząd USA szerzył kłamstwo, jakoby prezydent Wenezueli Maduro był szefem kartelu narkotykowego.
And now that the US has kidnapped Maduro and is trying him in a show trial in New York, the US Department of Justice is finally admitting the truth.
A teraz, gdy USA porwały Maduro i próbują go osądzić w pokazowym procesie w Nowym Jorku, Departament Sprawiedliwości USA w końcu przyznaje prawdę.
It knew all along that Maduro is not the leader of a drug cartel.
Od początku wiedział, że Maduro nie jest przywódcą kartelu narkotykowego. W rzeczywistości w ramach pokazowego procesu przeciwko Maduro Departament Sprawiedliwości USA przyznał,
In fact, as part of this show trial against Maduro, the US Department of Justice admitted that there is no such thing as the so-called Cartel de los Soles, or the Suns Cartel.
że nie istnieje coś takiego jak tak zwany Kartel de los Soles, czyli Kartel Słońc.
Now, this blatant lie goes back to the first Trump administration, when Trump's DOJ, led by the former CIA agent William Barr, claimed that supposedly Maduro and other top Venezuelan government officials were part of this fake Cartel de los Soles.
To rażące kłamstwo sięga czasów pierwszej administracji Trumpa, a Departament Sprawiedliwości pod kierownictwem byłego agenta CIA Williama Barra twierdził, że Maduro i inni wysocy urzędnicy Wenezueli byli częścią tego fałszywego Kartel de los Soles.
And then the US government acted like a mafia boss, and it originally offered a $25 million bounty on the head of Maduro.
Następnie rząd USA zachował się jak szef mafii i początkowo zaoferował 25 milionów dolarów nagrody za głowę Maduro, a następnie w drugiej kadencji podniósł tę kwotę do 50 milionów dolarów za głowę prezydenta Wenezueli.
And then the second Trump administration expanded that to a $50 million bounty for the head of Venezuela's president. But again, now that the US DOJ is trying Maduro in this show trial, it was forced to admit that this was a lie all along, that not only was Maduro not the leader of this group, the group did not even exist.
Ale teraz, gdy Departament Sprawiedliwości USA sądzi Maduro w pokazowym procesie, został zmuszony do przyznania, że to wszystko było kłamstwem. Nie tylko Maduro nie był przywódcą tej grupy, ale sama grupa w ogóle nie istniała.
It was fabricated. And by the way, the judge overseeing this show trial against Maduro is 92 years old, which is a perfect example of the decadence of the US empire, which thinks it can just kidnap foreign heads of state from internationally recognized sovereign governments and then try them in a kangaroo court overseen by people who remember World War II.
Została sfabrykowana. A tak przy okazji, sędzia nadzorujący ten pokazowy proces przeciwko Maduro ma 92 lata, co jest jaskrawym przykładem dekadencji Imperium Amerykańskiego, które uważa, że może po prostu porywać zagranicznych szefów państw z uznanych na arenie międzynarodowych suwerennych rządów i sądzić ich w fikcyjnych sądach, którym przewodniczą ludzie pamiętający II wojnę światową.
Everything about this is just a complete farce. In fact, back in November of 2025, I wrote a tweet that went viral in which I looked at some of the evidence from mainstream sources showing that the so-called Suns Cartel did not exist, and that Trump and Marco Rubio were using this lie to try to justify a colonial war of aggression against Venezuela.
Wszystko to jest kompletną farsą. W rzeczywistości w listopadzie 25 roku napisałem tweeta, który stał się wiralem, w którym przeanalizowałem niektóre dowody z głównych mediów pokazujące, że tak zwany kartel słońc nie istniał. A Trump i Marco Rubio wykorzystywali to kłamstwo, aby usprawiedliwić kolonialną wojnę agresji przeciw Wenezueli.
For instance, CNN published an article in November admitting that this so-called cartel does not exist.
Na przykład CNN opublikowało w listopadzie artykuł, w którym przyznało, że ten tak zwany kartel nie istnieje.
Similarly, the French state media outlet France 24 also published an article back in August acknowledging that the so-called Cartel de los Soles does not exist.
Podobnie francuska państwowa stacja telewizyjna France 24 również opublikowała w sierpniu artykuł, w którym potwierdziła, że tak zwany kartel słońc nie istnieje.
So it was so obvious at the time in the lead up to this U.S.
Było więc oczywiste, że w okresie poprzedzającym tę wojnę agresji przeciwko Wenezueli rząd USA kłamał.
war of aggression against Venezuela that the U.S. government was lying just as it lied in the lead up to the illegal invasion of Iraq.
Tak samo jak kłamał przed nielegalną inwazją na Irak.